Polskie uczelnie wyższe coraz intensywniej korzystają z możliwości kontaktów z ponad tysiącem ośrodków naukowych z piętnastu krajów. Możliwości takie daje im przystąpienie do projektu Santander Universidades, który w Polsce zarządzany jest przez Bank Zachodni W B K.
Programy globalne organizowane przez uczelnie partnerskie programu Santander Universidades to doskonała okazja dla polskich uczelni do budowania długoterminowych relacji z międzynarodowym środowiskiem naukowym. Udział w programie uniwersyteckim naszego banku to również doskonała forma wspierania mobilności wśród przedstawicieli polskiego środowiska uniwersyteckiego. Zachęcam zatem studentów, doktorantów, absolwentów oraz pracowników polskich uczelni partnerskich programu Universidades do korzystania z szerokich możliwości rozwojowych oraz edukacyjnych oferowanych dla Państwa przez Bank Zachodni W B K, a także tak wybitne uczelnie jak Harvard, Brown oraz inne wiodące uniwersytety w Europie, Azji czy w Stanach Zjednoczonych.
Santander Universidades rozpoczął działalność w Polsce w grudniu dwa tysiące jedenastego roku i obecnie współpracuje już z dwudziestoma czterema uczelniami o różnych profilach, między innymi Uniwersytetem Warszawskim, Akademią Leona Koźmińskiego czy Uniwersytetem Ekonomicznym w Krakowie. Do końca dwa tysiące dwunastego roku do tej grupy dołączą kolejne uczelnie.
Bank B Z W B K prowadzi akademię dla naszych studentów, czyli cykl wykładów, bardzo dobrze odbieranych przez studentów, bardzo dobrze prowadzonych. Dwukrotnie wystąpił z wykładem gościnnym prezes Banku B Z W B K, pan Mateusz Morawiecki. Postanowiliśmy iść dalej i Bank B Z W B K skierował do nas propozycję włączenia się do programu.
W ofercie programu Santander Universidades znalazły się międzynarodowe warsztaty dla pracowników naukowych oraz zaawansowane kursy adresowane do wykładowców akademickich, między innymi warsztaty nauczania komunikacji biznesowej dla nauczycieli języków obcych.
Pomimo tego, że byłam już na wielu szkoleniach w moim życiu i organizowanych w różnych krajach przez różne instytucje, to uważam za najlepsze ze wszystkich i najbardziej mnie wzbogacające. Mnie to na przykład bardzo pomoże przy budowaniu programów nauczania. Ukierunkuje na te rzeczy, które są najbardziej istotne w języku biznesu.
Myślę, że warto podkreślić, że Santander University na celu ma pomoc międzynarodowym środowiskom naukowym zgodnie z wiedzą, zgodnie z nauką rozwiązywać współczesne problemy zarówno gospodarcze, środowiskowe, jak i społeczne.
Wraz z uruchomieniem programu Polska dołączyła do sieci dialogu i współpracy między uczelniami z Argentyny, Brazylii, Chile, Chin, Stanów Zjednoczonych, Hiszpanii, Meksyku, Portugalii, Wielkiej Brytanii, Rosji czy Singapuru.
Współpraca jest prosta, bardzo konkretna, co nam się dodatkowo podoba, że widzimy, że wszystko, co robimy, ma jakiś cel. Celem jest rozwój edukacji, rozwój e, współpracy międzynarodowej, pomoc szczególnie młodszym pracownikom, asystentom, doktorantom w umiędzynarodowieniu.
Już teraz uruchamiane są także indywidualne projekty realizowane przez poszczególne uczelnie współpracujące z Santander Universidades, wspierające między innymi rozwój projektów badawczych czy programów stypendialnych.